Eee.
Państwa wodę.
Kurwa, jaka zima. Jajek na pewno nie zamoczę.
Proszę.
Rzeka Grabia, proszę Państwa. Idę boso, spójrzcie na to, jaką mamy fajną, przezroczystą wodę. Widać stópki na pół metra, bezpiecznik nawet jest. Jest bezpiecznie. <laughs> Patrz, tu jest bezpiecznik, czyli jest bezpiecznie. No. Oho. O. Woda powyżej kolan jest trochę kurwa zimna. A, bomba tutaj traci grunt pod nogami. Ej, ale kuźwa. Nie wiedziałem, że tu jest tak fajnie. Jednak opłaciło się y, zanurzyć moje delikatne stópki. Rzeka czyściutka, elegancka, fajniusia. Województwo łódzkie, powiat łaski, gmina Łask. Jest super.